O, tutti frutti.
Gościem audycji Tutti Frutti jest Norbi. Witam cię pięknie.
Dzień dobry, witam. Po pierwsze cieszę się, bo widzimy się po latach, bardzo mi miło. Po drugie, byłem tu parę miesięcy temu i podczas wywiadu z Anią oczywiście rozmawialiśmy o Stanach Zjednoczonych, o występach w latach dwutysięcznych, kiedy jeździłem tam bardzo często, no i to wróciło i no właśnie.
Anią? A to się dobrze składa, bo właśnie ta audycja jest emitowana nie tylko w Polsce, ale również i w Stanach, konkretnie w polonijnym radiu chicagowskim.
Bardzo się cieszę.
Także mamy tutaj wspólny mianownik jakby.
Tak jest, super.
Mhm. Koncertowałeś w Stanach?
Tak, to może za duże słowo koncertowałem. Był, byłem e, jednym z podmiotów artystycznych, z podmiotów <laughs> estradowych na festiwalu Polonez. No kapitalny festiwal. Zagraliśmy krótki występ, bo to był występ trzydziestominutowy, tylko pięć sześć piosenek, ale za to samych takich, wiesz, jak to się mówi, sztosów, numerów, które ludzie znają. No było przemiło. Do tego moja żona zrobiła projekt koszulki I'm from Poland, które również tam prezentowaliśmy i sprzedawaliśmy naszym rodakom, więc no bardzo mocny czas, mocny w sensie zajętości, no i dużo kontaktów i dużo takich, wiesz, retrospekcji, takich wspomnień.
Rozmowy, rozmowy były?
No tak, bo ja cały czas praktycznie byłem na stoisku, między stoiskami innych polonijnych firm, gdzie przychodzili ludzie i wiesz, którzy mówili do mnie, stary, pamiętasz dwadzieścia lat temu, pamiętasz piętnaście lat temu, pamiętasz dziesięć lat temu, pamiętasz jak byłeś w Chicago, tu, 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 tu i tu, no coś niesamowitego, po prostu taki powrót cudowny do przeszłości. Ostatni raz w Chicago byłem w czternastym roku przelotem, a ostatni występ zagrałem w dwa tysiące piątym, więc to był dla mnie naprawdę świetny, cudowny, cudowny comeback, naprawdę coś genialnego.
Comeback.
No mam nadzieję, że wrócimy yy, znowu, tym bardziej, że w maju byliśmy na Florydzie.
No ja też mam taką nadzieję, bo jako się rzekło, nasza audycja emitowana jest również w Stanach, więc być może e, będzie to skutkowało kolejnym zaproszeniem ciebie.
Naprawdę, jak jestem tutaj u was w radio, to <laughs> jak się okazuje, ta częstotliwość jest bardzo, bardzo gęsta. No kochani, po tylu latach byliśmy i w maju, i w sierpniu, no zobaczymy co dalej.
Norbi, jesteś dziennikarzem, ale twoje zamiłowanie do muzyki jest równie wyraziste.
No wiesz, to teraz to już troszeczkę przysiadłem, bo akurat ostatni kawałek, właściwie ostatnia płyta, to cztery lata temu, płyta Norbi pięć, a myślę, że trzeba się, wiesz, wziąć do roboty i po prostu nagrać.
No wypadałoby.
No wypadało, bo to jest troszeczkę takie nawet, wiesz, skandaliczne, że, ale to jest też, pamiętaj, ja zwalam to na PESEL, wiesz. Lenistwo zwalam na PESEL, zobacz, jaki, jaki trik, jaki, jaki wybieg, nie?
Zawsze jakieś wytłumaczenie się znajdzie.
No, oczywiście, trzeba coś nagrać, yy, jakiś kawałek, wiesz, i spróbować go wylansować. No mówię, dzisiaj yy, miałem takie spotkanie, bo nagrywaliśmy dla telewizji parę piosenek i tak opowiadałem ludziom, którzy nie znali piosenki Materacji o, z Robertem Rozmusem. Zresztą ty przecież też tego numeru w sumie do końca nie poznałeś, dopiero go, dopiero ci go wyślę, więc powiedziałem, słuchajcie, no my nagraliśmy ten kawałek cztery lata temu, razem z całą płytą Norbi pięć i pamiętam, jak po emisji tego numeru w kilku stacjach radiowych i w dwóch stacjach telewizyjnych po prostu sezon był genialny. W sensie telefon się urywał i tych koncertów było bardzo, bardzo dużo, więc no to o czym świadczy, prawda? Że trzeba robić, trzeba nagrywać.
Tak, to łańcuch naczyń połączonych. Bo...
Tak jest, to ja widzę po tym sezonie. Sezon nie był zły, był, był naprawdę dobry, ale mógł być lepszy, gdyby miał nowy, świeży numer, a nie bazował tylko na tych piosenkach, które, które już nagraliśmy kiedyś i nawet cztery lata temu. Wydaje się, że to niedawno, ale tak naprawdę w tej branży to jest szmat czasu.
No tak, żeby nie poszła za tobą opinia tego, że już się wypaliłeś.
Wiesz, to i tak idzie, wiesz, i wielu ludzi twierdzi, ja jestem nawet zaskoczony, że jestem człowiekiem jednego numeru, ale to ludzie, no przecież jest internet, no są inne źródła, no przecież to wystarczy spojrzeć, ile nagrał płyt i jakie piosenki również są. Pomyślałem ostatnio też w rozmowach różnych, wiesz, przede wszystkim przed koncertami z ludźmi, że gdybym miał tylko jedną piosenkę, myślę, że tak długo bym się nie utrzymał na tym rynku i tak długo bym nie grał koncertów. No jednak zresztą nawet patrzę, jak ten sezon przebiega i wiesz, my nie bisujemy Kobiet Gorących, zresztą od paru lat tego nie robimy. Bisujemy właśnie Materazziego, bisujemy Rozkołysz się lub bisujemy, słuchaj, taki numer jak Wiem, że ciebie chcę z formacją Coolers, więc to też o czym świadczy, prawda? No tych kawałków naprawdę kilka mam i nawet często jest tak zabawnie, że przychodzą ludzie i mówią, o, nie wiedziałem, że to jest twój numer, nie wiedziałem, że to ty śpiewasz, prawda? Przykładowo, nie wiem, jedyne co mam, czy pokręciło się w głowie, wow, znałem, ale nie wiedziałem, że to ty, więc to jest dość ciekawe, prawda? W dobie internetu.
Generalnie to wszystko zaczęło się od Kobiety są gorące.
No, oczywiście.
dziewięćdziesiąty siódmy?
Dobra pamięć, gratuluję, brawo.
No.
dwadzieścia pięć lat w tym roku ta piosenka skończyła.
<laughs>
Słuchaj, dokładnie szóstego czerwca w moje imieniny, słuchaj, Radio Z o jedenastej pięć zagrało ten kawałek po raz pierwszy.
A no proszę. Nadal uważasz, że kobiety są gorące?
Nie no, oczy... <laughs> nie no oczywi... oczywiście, że tak. Yy, szczególnie, wiesz, kiedy sezon grzewczy, to już za chwilę chyba, nie?
<laughs> Tak.
Można się, można się zawsze do kaloryfera przytulić z dziewczyną.
Zamiast, zamiast chrustu kobiety.
O, świetny, słuchajcie, świetny pomysł, o wiele bardziej przyjemny, prawda?
Tak jest. Zrealizowałeś też, o czym być może nie każdy wie, sporo takich międzynarodowych projektów muzycznych. Może
Ale to było, tak, to był jeden, wiesz co, fajnie to, to wiesz, to tak zabrzmiało bardzo patetycznie, tak bardzo szeroko. Wiesz co, to był taki, tak, ładnie, pięknie.
tak, poprzez słowo projekty muzyczne to...
Wiesz co, to był taki, to był jeden projekt, a rzeczywiście dość, znaczy szeroki w tym sensie, że w tamtych czasach to był dwa tysiące, ha, o ile mi pamięć nie myli, drugi albo pierwszy rok. Tak, dokładnie, nawet, nawet, nawet dwutysięczny, przepraszam, dwa tysiące jeden, okej, niech będzie. Yy, nagraliśmy płytę Norbi House. To była płyta, to jest płyta, na której właściwie Wszyscy, prawie wszystkie kawałki, prawie wszystkie piosenki wykonują zagraniczni wykonawcy. Nam się udało, nam się udało zakontraktować Deidre Jones. Ona śpiewała chórki z Michaelem Jacksonem, śpiewała z Randy Crawford, zresztą jej, z La Bouche, zresztą jej chłopak T jeden e, wtedy też grał na perkusji, słuchaj, u niejakiego Saszy, bardzo popularnego w tamtym czasie e, w Polsce, bo to był taki Eurodance.
Z Michaelem Jacksonem? Z La Bouche?
I on też zaśpiewał piosenkę Hello, więc rzeczywiście ta płyta dla mnie była czymś taką perełką, była czymś niesamowitym, ale co dziwne, sprzedała się najgorzej z tych wszystkich, które wydałem wcześniej, czyli z pierwszą, między pierwszą Summertime, drugą Norbi dwa, a trzecią Norbi e, dwa tysiące, to była, to był czwarty album i sprzedał się najgorzej, chociaż dla mnie artystycznie, wokalnie, nie wiem, pomysłowo czy muzycznie był, no, był to najlepszy krążek.
No i Mousse T jeszcze po drodze.
No właśnie. Właściwie tutaj akurat y, my kupiliśmy po prostu, wiesz, my kupiliśmy po prostu jego bardzo długi, bardzo mocny fragment w piosence Come On Everybody, wykorzystaliśmy go i naprawdę było to dla mnie coś wspaniałego, że mogłem napisać no, e, Musti feat Norbi, prawda? Come On Everybody.
A jak się ma do twojej twórczości, do twoich występów piosenka Zatańcz ostatni raz?
O, świetny numer. To jest właśnie z ostatniej płyty. Też ten kawałek w ogóle nie zrobił żadnej kariery ani furory. Jest teledysk, jest piosenka z Moniką Jarosińską, z którą zresztą współpracowałem jeszcze, jeszcze lata temu, gdzie nagra...
To nie moja siostra, od razu mówię.
No właśnie, no właśnie, gdzie nagraliśmy naprawdę, yy, powiem ci szczerze, już nawet nie pamiętam tego, a, It's Alright, znajdźcie to, wyszukajcie gdzieś.
<laughs>
Norbi y, feat y, Mo J, y, naprawdę dobry klubowy numer. Y, I po paru latach, właściwie po parunastu latach ona wróciła, y, poproszona przeze mnie o współpracę i uważam, że świetnie zaśpiewa. Zresztą to jest bardzo dobry numer, ale widzisz, no widocznie nie jest tak dobry, żeby ludziom się spodobał. Natomiast ja go bardzo lubię. Zresztą w ogóle bardzo lubię tę płytę Norbi pięć. Tam jest Materazzi, tam jest Chcemy bawić się. Tam w ogóle tam też paru fajnych wykonawców, bo i Andrzej Rybiński, i Marcin Miller, i e, w, no, Boże jedyny, no z Papa Dance, czyli Michał, Michał C. Pieprze, no. Kto, kto śpiewa w Papa Dance? Paweł Stasiak. Jestem, przepraszam was bardzo, PESEL, PESEL, brak lecytyny.
Paweł Stasiak. Tak.
Mogę powtórzyć, zawsze możemy wyciąć, prawda? I Paweł Stasiak, Pawełku, przepraszam cię, oczywiście pozdrawiam. Tak więc no, całkiem ciekawy projekt, całkiem ciekawy naprawdę. Ka- kawał, kawał, nawet fajnych, fajnych kawałków. Myślę, że warto gdzieś znaleźć i poszukać, posłuchać sobie tego.
Ja jeszcze nawiążę...
No i Robert Rozmus oczywiście.
Tak jest. Materac.
No jasne.
<laughs> Nawiążę jeszcze do Zatańcz ostatni raz. Czy myślałeś kiedyś o tym, kiedy zatańczysz ostatni raz?
Kurczę, mam nadzieję, że to jeszcze potrwa trochę, nie? Chociaż wydaje się, że pięćdziesięciolatek już nie powinien śpiewać, że kobiety są gorące i że pokręciło się w głowie, ale ja wiesz, no cały czas się czuję bardzo młodo, no, cały czas.
Czyli rozkołysz się.
No więc <laughs> właśnie, no i powiem ci, no gramy tych koncertów dość sporo i, i forma jest, więc no myślę, że dopóki, dopóki wiesz, no Dopóki chcą, żebyś występował, dopóki masz siłę i czujesz się, czujesz się świetnie na scenie, no to grajmy. Znaczy,
Rolling Stonesi są tego wybornym przykładem.
co za porównanie, dziękuję, słuchaj. No tutaj akurat mówimy o lokalnym bardzo rynku, no wiesz, czy jest siedem osób, czy siedemset, czy siedem tysięcy, no grajmy, po prostu grajmy.
Tak jest, bo to robicie dla nich, dla nas, dla publiczności, dla widzów, dla słuchaczy.
No ale, oczywi- no, ale oczywiście, no, ja bardzo, ja bardzo lubię, jak przychodzą, jak przychodzą ludzie. Wiesz, teraz to lubię jeszcze bardziej, wiesz, bo przychodzą już dwudziestolatki, wiesz, czyli, czyli dzieci tych ludzi, którzy, mm, którzy przychodzili na koncerty za moich najlepszych czasów, więc to jest niesamowite. Ostatnio miałem taką, taką akcję w Supraślu koło Białegostoku. Wyobraź sobie, stały dziewczyny, no tak na oko, dwadzieścia dwadzieścia jeden lat i nie wiem, piosenkę Rozkołysz się, czy <laughs> nie zaczepię mnie. Czytały, śpiewały, wiesz czego? Z telefonów komórkowych. Tekstowo kropka p l albo inny portal. No, było to niesamowite. Słuchaj, to było, to jest przykład tych czasów, wiesz, to, to pokazuje, jak to wszystko, jak to wszystko w którą, w którą stronę.
Tak, jak technologia y, się rozrosła.
Ale słuchaj, to było wspaniałe. Natomiast Materazziego, którego widzisz, powtarzamy tutaj w kółko, no musisz to zagrać koniecznie, śpiewały na pamięć, więc to jest po prostu coś niesamowitego.
Mhm.
A, a najbardziej mi rozwalił gościu pod Wrocławiem w Oławie, który po prostu dwudziestoletni, osiemnastoletni, bo to były jego urodziny, on zaprosił, stary, to są rzeczy nieprawdopodobne. Ja rozumiem, że mnie zapraszają pięćdziesięciolatkowie na urodziny, czterdziestolatkowie i tak dalej, i tak dalej. No ale zaprosił mnie chłopak osiemnastoletni, no. Człowieku, no sobie wyobrażasz? I znał wszystkie kawałki. Ja mówię, to jest nieprawdopodobne. Jesteś, mówię, moim jedynym żyjącym fanem. To było, co, słuchaj, naprawdę, czasy się zmieniają. To jest coś niesamowitego.
To tak jak Gustaw Holoubek jechał kiedyś taksówką, no i widział, że kierowca co chwila spogląda w lusterko, no i nie odzywał się, a kiedy kurs się zakończył i Holoubek wychodził z taksówki, usłyszał od kierowcy: wie pan co, po raz pierwszy widzę żywego aktora.
No nie.
<laughs>
<laughs> Bardzo dobre. No i to jest tak samo jest ze mną. Jeszcze żyję.
Jeszcze żyjesz. A skoro żyjesz, to zaśpiewaj Materazzi i Norbi.
O, tutti frutti.
Przed nami druga część rozmowy z dzisiejszym gościem, gościem audycji Tutti Frutti, Norbi w naszym studiu.
Dzień dobry, witam ponownie. Kłaniam się.
Raz jeszcze się kłaniam. Znany z radia i telewizji. Postrzegany jesteś jako nieco szalony człowiek.
Być może, chociaż teraz już zdziadziałem bardzo, wiesz, bo już po koncercie.
Tak sobie nie, nie dokładaj.
Nie, no ale słuchaj, ja zauważyłem to, to wiesz, ja od razu mówię, no moi koledzy z zespołu y, nadali mi ksywę dziadu, no więc to chyba o czymś świadczy. Już mówię dlaczego, słuchajcie, bo ja za bardzo szalałem za młodu, za bardzo byłem rozrywkowy, czyli wiesz, po koncertach po prostu szliśmy w miasto, szliśmy w wieś, szliśmy w pole, gdzie tylko chcesz. A teraz, słuchaj, no występ się kończy, albo idę do hotelu spać, Albo wręcz, słuchajcie, wsiadam do wozu, jadę. Poza tym, wiecie, ja nie piję już od ośmiu lat, więc nie jestem atrakcyjnym kompanem, wiesz, no. Tak to, tak to się przedstawia.
No pamiętam te czasy, bo prowadziłem twoje koncerty swego czasu chyba ze trzy razy.
Och.
No i było ro- rozrywkowo, tak.
Wesoło. <laughs> No, to prawda, naprawdę, słuchajcie, no zawsze było wesoło, naprawdę. Ja nie mówię, że jest teraz smutno, ale no to już nie jest to samo, no to już jest taki bardziej old school, to jest już bardziej, wiesz, yy, sanatorium miłości.
<laughs> Ciechocinek.
Dobra, tak jest.
<laughs> W tym szaleństwie jednak jest troszeczkę odmienności, prawda? Bo bycie szalonym w życiu, szalonym oczywiście w cudzysłowie, bycie szalonym w życiu daje też jakąś radość.
No pewnie, tylko że moja żona twierdzi, że jestem bardzo taki, mówi, mówi do ludzi, słuchajcie, jak gdzieś się spotykamy, ale ty masz fajny, wesoło, ten gada cały czas, prawda, się rozśmiesza. Ja w domu to jestem, wiesz, kapcie, telewizor, doklejone wąsy i po prostu, wiesz, szalafrok, me- mecz, herbatka, serial, wiesz, no naprawdę, to jest co...
Szlafrok, termofor.
To, to, <laughs> czopek.
<laughs>
To jest coś strasznego, ja nie, ale wiesz co, to mi teraz uświadamia, jak ja się zachowuję, ja muszę to zmienić.
No, zdecydowanie tak.
Nie no, ludzie, to teraz dopiero mi uświadom... Teraz mówiąc to głośno do mikrofonu, skumałem, że coś jest nie halo. Już no. wiem, o co chodzi.
To nie kupuj sobie rybek akwariowych. <laughs>
Nie, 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 to jeszcze nie ten etap, ale byłem blisko.
No proszę, na razie poprzestałeś na kupowaniu karpia na Wigilię.
E, tak, na Wigilię, ale go wypuszczam zawsze, nigdy go nie, nigdy go nie konsumujemy.
Aha. A propos takich zainteresowań, mówiłeś o kapciach, o, o pilocie, o, o szlafroku i tak dalej.
No oczywiście.
To co ty lubisz robić na co dzień oprócz komponowania, śpiewania, przygotowywania audycji?
Yy, ja, tak, ja bardzo lubię leżeć. Bardzo lubię leżeć.
To bardzo zajmujące.
Bardzo. Ja już mówiłem o tym wielokrotnie, mogę powtórzyć u ciebie. Ja powinienem wystartować w jakichś zawodach. Kiedyś pojechaliśmy na Dzień Kobiet, <laughs> kiedyś, no, raptem z sześć lat temu, w okolice Konina, Wielkopolska. I tam akurat tak się złożyło, że wiesz, było duże zainteresowanie i trzeba było wystąpić trzy razy. Czyli w piątek, w sobotę i w niedzielę, czyli zapewne szósty, siódmy, ósmy. I byliśmy w jednym punkcie, w jednym hotelu, a na dole była ta sala, yy, nazwijmy to bankietowa, dyskotekowa, koncertowa, jak zwał, tak zwał. No i powiem ci, ja przeleżałem te trzy dni, oczywiście tylko z wyjściem na parkiet do ludzi i zagraniem koncertu. I byłem wtedy mistrzem, wygrałem. Wszyscy moi ludzie z zespołu odpadli, już dawno pojechali do Poznania, do Konina, gdzieś w pobliże, zwiedzali, a ja leżałem. Co nie znaczy, drodzy państwo, że to jest prawda do końca, bo bardzo lubię jeździć, podróżować i zwiedzać, więc wiesz, ja też mam dużo pracy na co dzień, więc myślę, że to leżenie wynika właśnie, wiesz, jest konsekwencją prze- przemęczenia, no.
Tak, mu, mu, musisz to odleżeć po prostu.
Muszę, muszę. Wiesz, kiedyś bardzo lubiłem jeszcze Playaka, lubiłem bardzo, wiesz, gry e, komputerowe czy też konsolowe.
A obecnie, wiesz co, chyba przez to, że jest takie spektrum potężne w telewizorze, w, w szkiełku, no to cholernie lubię te, wiesz, te, te, te wszystkie produkcje, które są głównie dokumenty.
A lubisz siebie oglądać w telewizorze?
O Jezu, nienawidzę, nie cierpię. Od razu przełączam. No nie, no daj spokój.
<laughs> Bo?
Wiesz co, wydaje mi się, że mam strasznie wielki łeb i się nie mieszczę w kadrze, wiesz?
No to już kwestia ujęcia, ujęcia kamerzysty.
A, rozumiem, okej, okej.
No.
Okay. Wiesz co, ja nienawidzę tego.
Też ma, masz okazję zwalić <laughs> teraz na operatorów.
Zwalić na, na operatorów. Nie, oni są okej. Wiesz co, ja po prostu, wiesz, wszystkie te błędy widzę, te wszystkie potknięcia i tak dalej, i tak dalej.
A myślisz, że przeciętny widz wyłapuje to?
Nie, no nie, no nie do końca, wiadomo, no pewnie, że nie, no ale, ale mnie to strasznie, mnie to strasznie irytuje, więc nie, nie lubię, zresztą nigdy nie lubiłem się oglądać, nawet, nawet pierwszego wywiadu, pierwszego, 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 jak pamiętam, poszedłem do telewizji, wtedy jeszcze w Jedynce wieczorem był taki program, że zapraszali debiutantów i kurczę, no nawet wtedy, pamiętam, obejrzałem kawałek, mówię, nie no daj spokój, przełączyłem. No ale no cóż, no tak, tak to już jest w show biznesie.
Przełączyłeś na, na Karola Strasburgera?
Przełącz... No nie, no koniecznie, koniecznie.
<laughs> Czy ty w ogóle masz trochę czasu na życie pozazawodowe?
Nie no, mam oczywiście. Mam nawet sporo tego czasu i yy, mam nadzieję, że go wykorzystuję w miarę, w miarę dobrze, już pomijając to leżenie nieszczęsne. Wiesz, lubię gotować. E, pracuję w radio, no tak jak ty, no to wiesz o tym, nie, nie, nie przestałem.
O! Zajmująca bardzo...
Tak, pracowałem w Radiu Olsztyn przez, przez tyle lat, teraz pracuję w Radiu Rekord w Radomiu.
Tak.
Yy, wiesz, lubię gotować, lubię, lubię żonie pomóc, lubię, chociaż ponoć się nie powinno tak mówić, że, że pomagasz żonie. To powinno być, że jesteś partnerem i po prostu współdziałasz, więc okej, no niech będzie. Wiesz, no mam, wiesz, no sporo rzeczy lubię robić, no. Lubię, lubię, lubię się szwendać, wiesz,
Tak bez celu?
bez celu, chociaż to jest żadna, to jest żadna praca, prawda? No ale, ale, ale wiesz, to jest, ale to jest taka, to jest takie odreagowanie, to jest cały czas ten kierunek, wiesz, że przy natłoku jakichś tam zajęć, które są na przykład nagle, wiesz, jest skupieniem, wiesz, dużej ilości projektów.
To tak jak, tak jak leżenie. Patetycznie zabrzmiało.
Tak, no ale tak jest często, prawda? Czy nawet w telewizorze, jak, jak kręcimy kołem, no słuchaj, no trzeba odreagować. Więc nawet pójście do lasu, wiesz, z psem i, i chwila przerwy robi, robi dobrą robotę, prawda? Więc to jest okej, no to jest w porządku. Lubię do teściowej jeździć, słuchaj.
<laughs> O!
Ona zawsze ma coś fajnego do jedzenia, bo jestem żarłokiem po prostu, wiesz. Lubię pogadać, wiesz, jest, jest okej, no. Słuchaj, najchętniej, wiesz, gdybym miał, gdybym miał bardzo dużo pieniędzy, to chyba non-stop bym tylko brał, brał moją marzenkę pod pachę i byśmy latali po świecie, wiesz, bo to jest świetne. I zresztą tak się dzieje, wiesz, jak, jak, to jest też trochę niedobre, bo wiesz, zarobek jest, jest fajny, ale wiesz, jak to jest w, tym, w tej branży. Dzisiaj zarobek jest, jutro nie ma. A tu często jest tak, że jednak on ucieka, bo, bo jest jakiś wyjazd, nawet, nawet bliski, ale jest, to trzeba parę groszy mieć, więc to, to jest trochę niebezpieczne, a z drugiej strony Mówią y, mądrzy ludzie, że w trumnie nie ma y, kieszeni, wiesz?
<laughs> O, tak. I też nie pamiętam nazwiska w tej chwili. Portugalski pisarz stwierdził kiedyś, że pamiętaj, że każdy następny dzień jest pierwszym dniem z reszty twojego życia.
No właśnie. Wiesz co, bo ludzie mi pytają, czemu ty nie jesteś milionerem po tylu latach, prawda? Nie jestem i nie byłem, bo wiesz, ja jestem, ja nie jestem kolekcjonerem pieniędzy, tylko jestem ich wydawaczem. I ktoś też ostatnio, jakiś kumpel, jakiś kumpel mi powiedział, mówi, wiesz co, ty byś nie był Norbim, gdybyś nagle, wiesz, zbierał tę kasę i, i spał na niej, no.
Po to są pieniądze przecież, nie?
I jeździł, nie wiem, Porsche czy tam, wiesz, Lamborghini. Byś, byś był, nie byłbyś tym facetem, no. Jeździsz, wiesz, starym jeepem, wiesz, z półmilionowym przebiegiem i jest ci dobrze, no.
Dobrze.
I chyba tak jest. Jestem takim trochę, wiesz co, popowym hipisem po prostu.
<laughs> No to piękne podsumowanie naszej rozmowy. Popowy hippies Norbi był gościem audycji Tutti Frutti. Pięknie ci dziękuję.
Bardzo dziękuję. No i do zobaczenia, kochani, na żywo. Wszystkiego dobrego, buźka.
Polski F M Chicago.